Cześć wszystkim. Taki filmik na Wszystkich Świętych, ale dodam go dopiero na weekend, żeby nie było zbyt często. Jak nie nagrywam, to nie nagrywam. Teraz jak będę nagrywał, to będę nagrywał. Dlatego dodam na Wszystkich Świętych, bo potem znowu dwa tygodnie nie będę nagrywał, bo jutro idę na operację. Tutaj trochę dzisiaj zdjęć porobię, to może na weekend, jak będę leżał, coś powystawiam. A jak nie na weekend, to na następny weekend. Jeszcze zobaczymy. Na kiedy. Podaję im dek dekcyklinę, tak? Na katarek, bo katarek mają. Zaraz im tutaj trochę może yy, sypnę żarełka. To bo trochę poprzychodziły. Damy im trochę lepszego żarcia. Kukurydzy więcej i drobnicy. Ze dwie garści, dobra. Dobra. Tu już, teraz tu. No i reszta tam. No i tu takie młodziaki jeszcze poprzerzucałem. Żółciutki. Ale żółciutki wyszedł po czerwonych. No i ten żółty na białym ogonie, ale o, łepek biały. Tak to jest. To drugie młode jest fajne. Jedno młode kijo z białym łebkiem, drugie, drugie jest fajne. O, trochę za mało dla tych wyszło. No ale to nic.
Ja sobie tutaj siądę. Przychyliłem im pićku, bo już zostało im mało, żeby wszystko wypili. No tak, to trochę tutaj poprzerzucałem gołębi tych par takich pewnych, co raczej bym chciał zostać. Czerwone na białych ogonkach, lustrzaki. To raczej tutaj wszystko to zostanie. Tu tam, tam jest, tak się zwa, młody samczyk na lęcie. Ale widzicie, on ma trochę, nie ma tych końcówek. Trochę lipa jest. A to, co tutaj, to raczej wszystko na handel będzie. Jeszcze tak się zastanawiam z tą samiczką, nie wiem. Zobaczymy. Bo coś dowiozę żółtych na białych ogonkach. Znaczy już dowiozłem, ale pokażę wam na następnym filmiku, bo nie wiem co, co jest, co które to jest. To pokażę. Taka niespodzianka będzie na następny filmik. O, ta czarna na białym też na sprzedaż będzie. Tu dwie już wiem na pewno samiczki, które na sprzedaż. Te czarne na białym. Żółty samczyk. Z czerwonych wyszło dwa samce. Jeden może zostanie, drugi pójdzie. Ten żółty stary też na sprzedaż. On już jest z dwudziestego roku. Mam fajnego młodego sobie przywiozłem na zmianę krwi. Dlatego ten tu taka samiczka młodziutka. Akurat nie po tym samcu, po tej drugiej parze tutaj. Tak, to trochę tutaj coś tam będzie do sprzedania. Troszkę, a ile to? Wyjechały tylko te takie, co mi się nie podobały. I co sprzedałem ich po dwadzieścia złotych, czy tam dwadzieścia pięć złotych. Hurtem poszło siedem chyba sztuk. Bo no bo to było takie gołębie, że albo słabą lentę miały, bo ich coś innego naparowało, albo coś, coś innego. O, ostatnio go przerzucałem, był zdrowy, dzisiaj już kuleje. Musiał gdzieś się tutaj zaczepić i go musieli potłuc tego żółtego.